Kupiliśmy za pięćdziesiąt pięć złotych na Ali kopię znanych nożyczek do ratownictwa medycznego. Wyglądają jak oryginał, ale czy działają? Tak można je kupić jeszcze taniej. Od medyka bojowego z doświadczeniem z frontowych okopów Ukrainy dostaliśmy listę testów do zrobienia. Cięcie butów, oczywiście wojskowych. Oto one, zwane janami, zimowe buty spadochroniarskie. Nożyczki działają tak dobrze, że prawie nie czuć oporu. Pas wojskowy, w większości używa się już pasów parcianych, więc i taki tniemy. Tu również żadnych sensacji. Kilka warstw bielizny termoaktywnej, chyba jak można się było spodziewać.
Nie mamy pod ręką kurtki puchowej, ale mamy coś dużo bardziej hardkorowego.
Oto tkanina aramidowa z kamizelki kuloodpornej. Czy te nożyczki dadzą radę? Idzie wyraźnie ciężko, ale dużo lepiej i szybciej niż wynika z naszych innych doświadczeń z kevlarem. Może i nie mają certyfikatu, ale i bez tego działają, a są tańsze o czterysta dwadzieścia złotych od oryginału. Dla amatora idealne.
Jak dla nas chyba lepszej rekomendacji nie potrzeba. Naprawdę się nam to podoba się.